Kochani, dziś chciałbym Wam pokazać, jak korzystać z programu EKOFIT firmy EKOFIT. Po zainstalowaniu programu potrzebny nam będzie prawdopodobnie kod, który uzyskaliśmy przy zakupie tego programu. Jeżeli już wszystko mamy jak gdyby zainstalowane i, i wszystkie dane, które pozwolą nam uruchomić program, możemy przystąpić do pomiaru i ruszyć do pierwszego klienta. Ekran wita nas takim widokiem i tutaj mamy jak gdyby już zapisanego jednego klienta, wygenerowano jak gdyby raport, który możemy później temu klientowi w postaci P D F a wysłać. Mamy okienko, w którym możemy już te wszystkie wykonane pomiary odszukać, ewentualnie plusikiem tutaj po prawej stronie dodać nowy pomiar, nowy hydrant czy nowy przegląd gaśnic. Przy dodaniu mamy właśnie albo przegląd hydrantów, albo przegląd gaśnic. Ja tutaj pokażę jak gdyby wszystko na przykładzie przeglądu hydrantów. Klikamy przegląd hydrantów, tutaj w nazwie wpisujemy sobie nazwę, czy to będzie klient jeden, czy nazwa szkoły, czy nazwa obiektu. Tutaj muszą Państwo sobie jakby wypracować metodę wpisywania, jak gdyby, żeby zawsze przyjąć jeden system i wtedy łatwiej będzie odszukiwać później po nazwie te protokoły i te pomiary. Czyli wpisujemy nazwę, ja na przykład wpiszę sobie nazwę klient pierwszy, pierwszy rodzaj hydrantu, czy to jest wewnętrzny, czy zewnętrzny. My tu mamy pomiar w szkole hydrantu wewnętrznego. Tutaj datę przeglądu wybieramy, tutaj pojawia nam się lista po kliknięciu w tą datę. Żeby cokolwiek się tu pojawiło w moim systemie, trzeba jak gdyby zacząć troszkę ruszać jak gdyby tym menu, wtedy pojawiają się te daty. Przechodzimy dalej, tutaj prawdopodobnie kolejna, kolejna data to będzie rok później. I tu w tym miejscu możemy sobie dodać kontrahenta, u kogo wykonujemy ten pomiar. Ja sobie tu usunę sam siebie, bo przy próbie dodania jeszcze raz program jak gdyby nie znajduje, nie pozwala mnie samego siebie dodać. No, oczywiste, bo już taki, taki kontrahent jest. I tutaj możemy albo odszukać już istniejących kontrahentów, których mamy gdzieś wpisanych, ewentualnie tak jak poprzednio, bardzo intuicyjnie plusikiem szukamy yy, albo po N I P-ie. Możemy wyszukać sobie, ja tutaj wpiszę swój N I P, yy, żeby było łatwiej. dwa, osiem, sześć, siedem, pięć. Jeżeli czegoś program nie może zrobić, albo to on podpowiada, że nie można czegoś zrobić, albo coś jest niewpisane. Tutaj trzeba przejść na, na obiekt, nacisnąć Done I ikonkę szukaj, wyszukuje mi adres, wyszukuje mi wszystkie rzeczy. Dodajemy kontrahenta po N I P-ie, mamy sobie to już wprowadzonego, mniej jeszcze raz. Wracamy, mamy kontrahenta już dodanego. No i dalej przystępujemy do pomiarów. Mamy taki cały spis, co po kolei będzie robione, co po kolei będzie dodawane. Wszystkie informacje ogólne i tak dalej, w oparciu o jakie normy, o jakie rozporządzenia. Tu już dalej już jest taka prosta, prosta sprawa. Ci, którzy robią te pomiary, wiedzą. Ja jestem tutaj jak gdyby no, nie za bardzo obeznany w tych, tych, tych wszystkich normach i w tych rodzajach pomiarów, ale myślę, że pokrótce uda mi się tutaj opowiedzieć i wpisać te wszystkie rzeczy. Tu mamy sobie metodykę pomiarów. W naszym przypadku jest to solid, wynik pomiaru, wnioski, ilość urządzeń, źródło zasilania. To jest w naszym przypadku to jest sieć miejska, osoba kompetentna, czyli nasze dane musimy wpisać, żeby później cały raport się wydrukował, to musimy wszystkie rzeczy tutaj wpisywać. Ja sobie wpiszę na przykład moje dane. Nie mam tutaj jakichś numeru kwalifikacji, ale myślę, że program tego nie będzie sprawdzał. Piszemy, że numer kwalifikacji to jest powiedzmy jeden, dwa, trzy, cztery. Analiza przeglądu, co było wykonane. Możemy sobie teraz tutaj w tym miejscu dodać hydrant, tak? No i tu możemy albo wybrać miejsca, które gdzieś tam już byliśmy, robiliśmy i tak dalej, ewentualnie dodać nowy, nowy e, hydrant, wpisać na przykład e, szkoła numer dziesięć, hmm, powiedzmy parter albo piwnica, w zależności gdzie to wszystko jest. Możemy sobie również pobrać dane G P S-u, tak? Zapisujemy, wpisujemy ciśnienie, które nam wyszło z pomiarów, mamy tutaj zero pięćdziesiąt dwa, parametry obliczeniowe czterdzieści jeden, trzydzieści jeden, yy, ciśnienie pięć, wydajność nam już policzyło i mamy po prostu tutaj zrobiony wykres. Yy, możemy dodać, co jest na wyposażeniu. Możemy tutaj dalej w punkty, jakie punkty sprawdzenia robiliśmy i tutaj możemy albo zrobić, że dana rzecz nas nie dotyczy. Pokażę na przykładzie pierwszego punktu. Urządzenie nie jest zestawione, nieuszkodzone, elementy nie są skorodowane lub przeciekające. Tak albo nie, albo nie dotyczy, nie są, tak. No i po kolei po wypełnieniu tych wszystkich, żeby te wszystkie rzeczy pojawiły się w raporcie, wypełniamy dla nas. Możemy również dodać zdjęcie.
tego hydrantu, które później w tym, w tym raporcie, który wygenerujemy, nam się, nam się pojawią. Dodajemy hydrant, mamy szkoła numer dziesięć parter, wracamy, możemy dodać do tego wszystkiego protokół, który nam się jak gdyby zapisał. Mamy tu pokazany cały protokół, który jest zrobiony z tych pomiarów. Nie ma tu zdjęcia, ale taki po prostu P D F możemy naszemu klientowi już, gdy weszliśmy do niego, pojawia się opcja wyślij, możemy taki raport wysłać naszemu kontrahentowi. Z mojej strony wszystko. Dziękuję za uwagę.